Celestyna Grzebyta, dzień dobry, zapraszam na prognozę pogody. A rozpoczynamy od ważnego ostrzeżenia przed śliskimi drogami i chodnikami. W nocy w północnej i południowo-wschodniej części kraju wciąż może padać deszcz, bądź nawet deszcz ze śniegiem. Temperatura będzie niska, prognozujemy od minus dwóch do maksymalnie dwóch stopni, a to oznacza, że mokre nawierzchnie w wielu miejscach będą zamarzać. W górach spadnie śnieg. Jutro rano na zachodzie i północy kraju lokalnie utrzyma się niewielki mróz. Na pozostałym obszarze możliwe są przygruntowe przymrozki. W ciągu dnia będzie zimno od trzech stopni w Suwałkach do maksymalnie sześciu we Wrocławiu. Na wschodzie, w centrum, a także na południu kraju jak najbardziej jest szansa na chwilę ze słońcem. Chociaż na krańcach wschodnich początkowo może jeszcze występować opad deszczu bądź deszczu ze śniegiem, więc na drogach tutaj może być ślisko. Z kolei na zachodzie chmur ma przybywać w trakcie dnia, no i na Pomorzu popada deszcz, na Kaszubach także deszcz ze śniegiem. Nad morzem, wysoko w górach oraz w czasie przelotnych opadów wiatr będzie porywisty, ciśnienie początkowo wzrośnie, a później zacznie spadać. W środę i czwartek spodziewamy się co najwyżej od trzech do czterech stopni na północy do sześciu siedmiu na południu kraju. Nocami w wielu miejscach chwyci mróz. W regionach północnych drogi mogą być śliskie za sprawą zimowych opadów deszczu ze śniegiem, a nawet samego śniegu. Więcej szczegółów po godzinie dwudziestej. Do zobaczenia.
No a w pogodzie robi się coraz bardziej zimowo. Wieczorem i w nocy na południowym wschodzie, południu oraz na północy. Oprócz deszczu możliwe są też opady deszczu ze śniegiem, a nawet samego śniegu. Na drogach będzie ślisko, bo w wielu miejscach chwyci mróz. Jutro zimno, śliskie nawierzchnie rano możliwe są na północy Podlasia oraz na krańcach południowo-wschodnich, natomiast w ciągu dnia będzie padało na Pomorzu. Na Kaszubach to będą opady mieszane, maksymalnie do sześciu stopni. Ciśnienie wieczorem będzie spadać, w ciągu dnia będzie rosło. No i kolejne dni też zimne, a noce mroźne. Celestyna Grzebyta, dobry wieczór. Dzisiaj na południowym wschodzie Polski mocno popadało. W kolejnych godzinach deszcz może przechodzić tam w deszcz ze śniegiem, a nawet sam śnieg. To oznacza, że na drogach zrobi się ślisko, bo przed nami zimna noc. Do Polski napływa chłodne powietrze z północy. Tyle dobrego, że jutro opadów będzie mniej, bo prawie cały kraj znajdzie się w obszarze wyżowym. Jedynie o regiony północno-zachodnie zahaczy taka strefa frontowa związana z niżem z nad cieśnin duńskich, no więc tutaj popada deszcz. Spore ochłodzenie da się odczuć nie tylko w Polsce, bo cała północna Europa jutro będzie w takim zimnym powietrzu pochodzenia arktycznego. Najmniej termometry pokażą w Sztokholmie zero, natomiast w Berlinie będzie około sześciu stopni, w Londynie, Paryżu tylko siedem, osiem. Najcieplej we wtorek ma być w Atenach około dwudziestu trzech stopni, a najwięcej słońca zobaczą mieszkańcy Półwyspu Iberyjskiego.
W nocy w północnej i południowo-wschodniej Polsce wciąż może padać deszcz bądź deszcz ze śniegiem. W górach spadnie śnieg. Będzie zimno, spodziewamy się od minus dwóch do dwóch stopni, a to oznacza, że mokre nawierzchnie w wielu miejscach będą zamarzać. Przed południem na północy Podlasia oraz na krańcach południowo-wschodnich możliwe są słabe opady deszczu i deszczu ze śniegiem. Na drogach może więc być ślisko. Popada też na wybrzeżu, ale tutaj spodziewamy się głównie opadów deszczu. Na pozostałym obszarze będzie sporo słońca. O godzinie dziesiątej termometry pokażą od jednego stopnia na Suwalszczyźnie do czterech na Dolnym Śląsku. Po południu będzie niewiele cieplej, od trzech do sześciu stopni. Na zachodzie kraju będzie sporo chmur, na Pomorzu popada deszcz, na Kaszubach to mogą być też opady deszczu ze śniegiem. Natomiast na wschodzie opady pozanikają i tutaj powinno być już sporo słońca. Nad morzem, wysoko w górach oraz w czasie przelotnych opadów wiatr będzie porywisty. Ciśnienie początkowo ze wzrostem, pod wieczór zacznie spadać. W środę rano na południu kraju możliwy jest mróz, w innych częściach Polski przygruntowe przymrozki, a w ciągu dnia spodziewamy się od trzech do sześciu stopni. Na południu i w centrum będzie sporo słońca, natomiast na północy ma być sporo chmur, pojawią się opady deszczu i deszczu ze śniegiem. Chwilami może tutaj padać nawet sam śnieg. W czwartek poranek mroźny, w dzień od trzech do co najwyżej siedmiu stopni, no i prawie wszędzie poza Dolnym Śląskiem będzie deszczowo. Na północy możliwe są też opady deszczu ze śniegiem. A koniec tygodnia nie przyniesie wcale ocieplenia, bo będzie zimno, nocami mroźno, do tego lokalnie wciąż będzie padać, a to oznacza, że na drogach może pojawiać się gołoleć. Miłego wieczoru, do widzenia. Celestyna Grzebyta, dobry wieczór. Na początek prognozy pogody mamy ważne ostrzeżenie. W nocy miejscami na południowym wschodzie, na południu, ale też na północy drogi, chodniki mogą być bardzo śliskie, a wszystko przez opady, których w ciągu dnia było sporo. Nocą te mokre nawierzchnie będą zamarzać, więc prosimy Państwa o ostrożność. Lokalnie nawet drogi mogą się zabielać, bo na południu kraju popada miejscami sam śnieg, głównie właśnie w obszarach podgórskich. Będzie zimno od minus dwóch stopni na Suwalszczyźnie do co najwyżej dwóch w Małopolsce, na Górnym Śląsku oraz na Pomorzu Zachodnim. Przy gruncie w wielu miejscach przymrozki. Co czeka nas w, we wtorek? Ten dzień zapowiada się już w całym kraju z niską temperaturą. Od trzech stopni prognozujemy na Podlasiu do sześciu na Dolnym Śląsku. Miejscami będą chwile ze słońcem, zwłaszcza w drugiej części dnia na wschodzie i w centrum Polski. Natomiast poranek jeszcze z opadami na północy Podlasia oraz na krańcach południowo-wschodnich i to będą opady znowu mieszane deszczu, deszczu ze śniegiem, więc na drogach niestety rano ślisko. Prosimy Państwa o ostrożność. A w ciągu dnia zacznie się chmurzyć w Polsce zachodniej. Tutaj też Będą pojawiały się właśnie opady, przeważnie deszczu, ale na Kaszubach mogą też występować opady deszczu ze śniegiem. tysiąc dwa hektopaskale, ciśnienie najpierw pójdzie w górę, później zacznie spadać. Wiatr nad morzem, w górach, a także w czasie przechodzenia opadów silny, porywisty. Środa to kolejny zimny dzień. Noc przyniesie, no ta noc z wtorku na środę przyniesie mróz w Polsce południowej, a w ciągu dnia w środę od trzech do sześciu stopni. Na południu w centrum sporo słońca, na północy opady deszczu, deszczu ze śniegiem, a momentami chwilami samego śniegu. Czwartek też zimny i przeważnie deszczowy, choć na krańcach północnych znów jest ryzyko wystąpienia zimowych opadów, a więc drogi będą śliskie. I tymi informacjami kończymy prognozę pogody. Spokojnej nocy, dobranoc.